Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Co te drzwi otwierają przed Tobą? I do wyboru masz jeden, dwa i to jest trzy. Co te drzwi otwierają przed Tobą? Dobrze. Jedynka. Co te drzwi otwierają przed jedyneczką? Jakieś mocne zmiany. To mogą być bolesne zmiany. Możesz być w takiej sytuacji w swoim życiu, w której po prostu czujesz się już przybita. Przybita, bez sytuacji, bez wyjścia i karty mówią, że w końcu tutaj w Twoim życiu coś się zmieni. Coś się zmieni, ale jest to bolesny proces zmiany, jest to bolesny proces transformacji. Karty przede wszystkim mówią, że te drzwi otwierają dla Ciebie poprawę, jeżeli chodzi o Twoje zdrowie. Być może teraz dokucza Ci jakaś infekcja, przeziębienie, gorsze samopoczucie, totalny spadek energii. Mierzysz się z jakąś mocną infekcją i po prostu odjęło Ci sił. Karty mówią, że pomalutku będziesz z tego wychodzić, będziesz się coraz lepiej czuć, a to było po coś. Ta choroba to było coś, to jest coś takiego, że Ty masz to zrozumieć. Ty masz zrozumieć, jakie emocje się w Tobie skumulowały, jaki to konflikt w Twoim ciele był, że spowodował, że Ty zachorowałaś, tak? Czy zachorowałeś. Co tutaj te drzwi jeszcze dla Ciebie otwierają? Być może jakąś możliwość pracy, współpracy z kimś, albo stworzenie czegoś własnego, co da Ci możliwość zarobienia sobie na tym. Praca dzięki własnym rękom, praca własnymi rękoma, tak? Praca, która daje satysfakcję, która jest pracą i po części pasją. Więc jeżeli o czymś takim myślisz, chciałbyś, chciałabyś czymś wyjść do ludzi, coś robić, tworzyć, a później to sprzedawać, to karty mówią jak najbardziej. To jest tutaj taka szansa i możliwość, że będziesz z tego osobą zadowoloną. U niektórych z Was również może zrodzić się taki pomysł, taka potrzeba wewnętrzna, takie pragnienie. Ja potrzebuję komuś coś wybaczyć. Ja potrzebuję wybaczyć dla siebie, żeby mógł, mogła ruszyć energetycznie naprzód. Nie musi się z tą osobą konfrontować, nie musisz z nią rozmawiać. Wystarczy, że wybaczysz jej w sercu tak z obfitości i, i poczujesz tą wdzięczność za to, że to zrobiłaś czy zrobiłeś, od razu u Ciebie energia rusza naprzód. Te drzwi otwierają dla Ciebie też taką możliwość mm, pracy nad sobą. Chodzi mi tutaj o tą pracę z poczuciem własnej wartości, gdzie poczujesz się lepiej, gdzie poczujesz się bardziej przez siebie osobą dowartościowaną, ale pamiętaj, nie trzymaj się tego, co ci nie służy, nie trzymaj się tego, co od dawna gdzieś już powinno się zakończyć, zburzyć. Pozwól to puścić. Karty mi też mówią, że u wielu z Was może się jakieś marzenie, życzenie spełnić. Jakaś szansa, możliwość, coś stanie dla Was otworem, więc rozglądajcie się wokół siebie, zaprzestańcie się krytykować, zaprzestańcie się sabotować, bo to Wam nie pomaga, to Was bardzo mocno ogranicza. Podejmujcie decyzje i działajcie, ruszajcie naprzód, pozwólcie, żeby ta mała transformacja zadziała się w Waszym życiu. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. A dla dwójeczki co te drzwi otwierają? No proszę bardzo. Coś się burzy, coś się wali. Jesteś na tym etapie. Trzeba coś podomykać stare, żeby przyszło nowe. Pozwól sobie na to. Być może bardzo zamartwiasz się o dom, o sprawy jakieś tu rodowe, rodzinne, o jakieś sprawy związane z finansami i tyczy się to rodu, rodziny. Karty mówią, puść to. Wszystko zacznie układać się według jakiegoś planu, na który nie masz wpływ. Nie masz wpływu na ten plan. To się dzieje odgórnie, to się dzieje od wszechświata. Karty mówią, że te drzwi otwierają dla Ciebie możliwość zostawienia przeszłości za sobą, rozliczenia się z przeszłością, rozliczenia się z jakichś długów, zobowiązań, uwolnienia się od czegoś, co przez wiele lat obciążało Twój portfel, Twoje konto bankowe, Twoje serce, Twój umysł, Twoje emocje i zatruwało Twoje życie rodzinne. Pozwól sobie na to. Postaw granice sobie na takiej zasadzie, że niech to będzie Twoim celem, pierwszym celem, żeby sobie, żeby to zakończyć, żeby to uzdrowić, żeby to uwolnić, tak? Te drzwi otwierają przed Tobą zmianę sposobu spojrzenia na swoje życie, na pewną sytuację w życiu, ale przede wszystkim te drzwi otwierają przed Tobą również to, że zaprzestaniesz siebie w jakiś sposób obwiniać, ale też nie będziesz już szukać winy w kimś innym, kto być może faktycznie przyczynił się do tych problemów, kto być może faktycznie no, spowodował, że te twoje życie stało się jedną wielką trucizną od jakiegoś czasu. Mam wrażenie, że to przepracujesz, mam wrażenie, że to uwolnisz, mam wrażenie, że wyjdziesz z jakichś takich schematów ograniczających, z jakichś takich natłoków trudnych myśli. Myślę, że te drzwi otwierają przed tobą Myślę, że Ty przejdziesz jakiś proces transformacji, podobnie jak u jedyneczki, naprawdę. Jeżeli ciągnęło Ciebie do jedyneczki, odsłuchaj sobie, bo tu jest podobny przekaz. Uwolnij się z jakichś zobowiązań, zadłużeń, uwolnij się z jakichś spraw rodowych, karmicznych. Te drzwi to właśnie przed Tobą otwierają i dają Ci szansę wzrostu, odrodzenia, przebudzenia, zaczęcia życia od nowa. I to już, to się już teraz będzie działo. Jesień, zima, to właśnie jest ten u Ciebie czas pokonywania tych barier, przeszkód i odradzania się. Bardzo, bardzo, bardzo tutaj ładnie się pokazało w tym wszystkim. Nie zapominaj o wdzięczności, nawet za te trudne doświadczenia. One były po coś, teraz tego jeszcze nie, nie rozumiesz, ale przyjdzie taki moment, być może za kilka lat, gdzie Ty to zrozumiesz i będziesz wiedział, wiedziała, dlaczego Ciebie to spotkało. Ściskam, pozdrawiam. Drzwi numer trzy. Co te drzwi otwierają przed Tobą, trójeczko? Wdzięczność, radość, zadowolenie. Będziesz osobą z jakiegoś powodu wdzięczną, ale taka wdzięczność będzie wypływać mocno z Twojego serca. Te drzwi otwierają przed Tobą być może możliwość wyjazdu gdzieś, być może jakieś Twoje marzenie, życzenie odnośnie podróży, wycieczki, wyjazdu czy wyprowadzki może się spełnić. Te drzwi mówią, te drzwi otwierają przed Tobą również duże zmiany w Twoim życiu, tak jakby u Ciebie energia ruszy naprzód, a Ty zaczniesz podejmować decyzje i zaczniesz działać. Bardzo mocno przejmiesz inicjatywę w swoim życiu. Ty wiesz, że zmiana jest Tobie potrzebna. Zmiana w sposobie myślenia, nastawienia do życia, do siebie, do świata, do ludzi, do otoczenia, ale też Ty wiesz, że taka zmiana fizyczna jest Tobie potrzebna i być może Ty właśnie nosisz się z zamiarem przeprowadzki, wyjazdu, gdzieś wyprowadzki. U niektórych z Was tą zmianą też może być zmiana pojazdu, zmiana samochodu, kupno, sprzedaż, zamiana i tak dalej, lub postanowisz zapisać się na prawo jazdy, jeżeli jeszcze właśnie tego nie zrobiłaś i nie jesteś osobą mobilną, nie jeździsz, nie masz prawa jazdy. Karty też mówią, że te drzwi otwierają przed Tobą również yy, taką sytuację, która mówi o tym, że Ty nie będziesz już walczyć ze sobą, ze swoimi emocjami, bo Ty już dokonasz właściwego wyboru. Ty już będziesz wiedział, wiedziała, czego chcesz. Zapanujesz nad swoim wewnętrznym chaosem, nad swoim takim niezdecydowaniem. Zapanujesz nad tym i będziesz emanować spokojem, radością, takim zrównoważeniem, wyważeniem. No, bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. Ja tutaj też Też tutaj zobaczyłam, że to było pod spodem, być może ktoś poczuje potrzebę, ok, zamykam jakiś etap, ok, wybaczam komuś, wybaczam sobie, nie żyję już przeszłością, daruję jakieś krzywdy. Tu może chodzić o jakąś kobietę, być może poczujecie potrzebę, trzeba jakiejś kobiecie coś odpuścić, wybaczyć, nie myśleć o niej już tak negatywnie. Także do dzieła, moje drogie trójeczki. Wszystkiego pięknego Wam życzę. Pozdrawiam!